Cześć. Dzisiaj będzie taki typowy vlog, bo pojedziemy sobie z Katowic pociągiem do Krakowa, a nim pociągiem z Zakopanego i wejdziemy na Giewont, ale to już jutro. Jesteśmy na dworcu w Katowicach. Tutaj mamy Galerię Katowicką, Plac Szewczyka. No, teraz wam pokażę dworzec w środku. Dworzec Katowice w środku. Tablica odjazdów. Jesteśmy na peronie, z którego odjeżdża nasz pociąg. To nie jest nasz pociąg, to jest Regio, który jedzie do Sławkowa. Nie nagrywałem wam dworca w Krakowie yy, i busa yy, do, yy, z Krakowa do Zakopanego, ponieważ yy, w ogóle tak ogólnie to pociągi z Krakowa do Zakopanego nie jeżdżą, jest komunikacja zastępcza. Yy, Pociągi jeżdżą dopiero w sezonie, czyli akurat teraz jest trzeciego czerwca, to będą jeździć dwudziestego piątego dopiero. A my, bo Giewont miał być jutro, ale pogoda ma być jutro zła, więc postanowiliśmy dzisiaj pójść na Giewont. Pokazać piętnaście, zobaczymy. No, będę wam to pokazywał wszystko. Szlak. Szlak na Kalatówki wygląda tak, czyli to jest to droga taka kamienna. Do hotelu górskiego trochę stromo. Tutaj mamy takie bale. No i tak się idzie, no. Mamy widok na kolejkę linową na Kasprowy Wierch. I idziemy. Przed chwilą mieliśmy rozwidlenie. Jeden szlak, tak zwany górny, idzie na Kalatówki, a my idziemy dolnym skrajem polany. I dwa się potem spotykają. Takim żwirkiem się idzie. Kalatówki. Tuż za połączeniem szlaków. Przed halą Kondratową. No nie przed, tylko już po prostu jak szlak się, szlaki się łączą, mamy takie poukładane kamienie. Trochę pod górę, trochę w dół. Czasami po prostu i tak dalej. Hala Kondratowa, schronisko.
Które płonęło kilka dni temu. Pokażę wam chyba. O, tutaj widać to niebieskie. Tam gdzieś płonęło. Idziemy tam na Giewont. Za halą Kondratową pomału wychodzimy z lasu i ukazuje się nam y, Kopa Kondracka i Goreczkowe Czuby. Się jest bardzo, bardzo duszno. Podchodzimy żlebem na Kondracką Przełęcz. Jest Kopa Kondracka, tam Kondracka Przełęcz. I Giewont z krzyżem. Za chwilę dojdziemy do Kondrackiej Przełęczy. Jesteśmy już pod samą Kondracką Przełęczą. Widok na żleb. To nie jest Kopa Kondracka, tylko fragment grzbietu biegnącego, biegnącego od kopy na Giewont. Suche czuby, Kasprowy, Świnica. Kondracka Przełęcz.
Dokąd ty idziesz?
Tutaj mamy wzorzec geograficzny, yy, czyli porost, yy, który wygląda dość ciekawie, tak. I tutaj taka skałka, za nim jest Wyżnia Kondracka Przełęcz. Wyżnia Kondracka Przełęcz, tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Chowamy kijki, bo zaraz się zaczną łańcuchy. Piękny widok na Giewont. Trochę śniegu i kosodrzewina. A tam mało łącznik.
Daj normalnie.
Giewont.
Może zasłaniasz.
No mnie skurcz złapie.
Kozice. Dacie tam.
Takie ciemne tam w dole.
Takie malutkie.
Gdzie? Gdzie? Widzicie? Gdzie?
Młode.
No, z małymi, nie?
Bo trzy młode.
Trochę daleko, ale udało się zobaczyć. Wieczór wyszedł.
Widać krzyż, łańcuchy, takie zejście bez łańcuchów.
Skały tam jeszcze trochę i będę tam z Wyżnia Kondracka Przełęcz,
Trochę ekspozycji.
Niżnia Kondracka, yy, Kondracka Przełęcz, Kopa Kondracka, Małołączniak i panorama Tatry Zachodnie. Jeszcze trochę na wysokie. Przepraszam za to, że się tak terpię, ale po prostu no, stoję na skałach teraz. Hala Kondratowa po raz kolejny. Jemy kolację, idziemy do Kalatówek, gdzie mamy nocleg. Witam Was, jesteśmy w pokoju. Taki oto pokój. O, telewizor. Ktoś tam sobie gra. Widok. Kasprowy. Ludzi. Więc tak. Do zobaczenia jutro. Witam Was z dnia kolejnego. Jak widać pada deszcz, a my schodzimy z Kalatówek do Kuźnic i tam <clears throat> Wam powiem, co robimy, bo na razie nie wiem, jeszcze nic nie będę mówił, żeby potem nie zmieniać wersji. Jesteśmy w Kuźnicach i decydujemy się iść na Kasprowy Wierch szlakiem zielonym, który tutaj ma swój początek. Więc, więc idziemy. Idziemy szlakiem, który jest do, o dość małym nachyleniu. Tam mamy potok Bystrą i, i widać, jak parują tutaj, jak para wodna paruje. I tutaj mamy takie tabliczki Doliny Goryczkowej. Idziemy dalej. Tam, gdzie jest ta taka piramida, to tam jest kopa przed Kasprowym i na nią trzeba wejść. Myślenickie Turnie.
Sprzedawany na świecie najbardziej ostrym, ostrą papryką, jak, jaką się w ogóle sprzedaje.
Próbowałem też swojego syna, żebyśmy zaraz wybudowali, bo tam nie, jakie tam było położone na takie te y, burritos, nie, z, z tym i ten sos. Ten, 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 ten sos do tego, przyniósł ze trzy pesety.
Giewont.
Taki bardzo ostry sos, jakiś tabasco, kurde, to sobie mogłem tak słowiczem tego i zjadłem. Tego to do tego trzy A jaki problem?
czterdzieści pięć.
Rama.
Kolejka na sam Kasprowy.
Patrz.
Szlak dość zmienia swoją postać na taką ścieżkę leśną. Trochę pod górę, tam są jakieś takie stopnie ułożone, ale cały czas w lesie świerkowym. Szlak przechodzi w takie stopnie, czasami w taką dróżkę, ale cały czas w lesie. Dzisiaj duszno jest. Słychać kolejkę. Punkt widokowy. Kolejny punkt widokowy. Już w piętrze kosodrzewiny. Tam mamy suchą czubę. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć metrów poziomu morza. Ale klimat. Ja nie mogę. Śnieg. Tam jest. Parujący.
No też mam mokre, tylko jak mi zawieje, to czuję, jakby mi ktoś lodem okładał.
Wchodzimy pomału w piętro hal. Ale fajnie się tak idzie.
Śnieg na tym takim deptaku z górnej stacji kolejki. Tam jej nie widać, bo jest, bo jest para wodna. Do Suchej Przełęczy, do której teraz idziemy. No i tam słuchaliśmy wykładu ze, z programu Stacja Edukacja T P N. Bardzo fajne wykłady, polecam. No i chyba pójdziemy na Beskid potem. A taki piękny widok jest. W końcu się odsłoniło. Idziemy na Liliowe. Kościelec, Dolina Zielona Gąsienicowa i grań główna Tatr. Huh. Tam jest zielony staw, ten taki większy, gąsienicowy. Tutaj Dolina Zielona Gąsienicowa, Kościelec, mały Kościelec. Tam gdzieś Świnica jest, ale tam jej obecnie nie widać. To jest skrajna turnia ta. Nie, pośrednia, pośrednia turnia, ta co tutaj widzimy, a tutaj mamy szczyt Beskidu. Tam, gdzie jest ten słupek graniczny. I hala gąsienicowa razem z murowańcem. Jesteśmy na przełęczy Liliowe. O, tutaj mamy tabliczkę. Tam jest Beskid. O, tutaj. Tam gdzieś za tą kopką jest y, y, skrajna turnia. I tutaj na przełęczy Liliowe y, przebiega granica y, pomiędzy Tatrami Zachodnimi, które są tam, a Tatrami Wysokimi, które są tam. Więc też takie ciekawe miejsce. A tutaj widok na, na Kopy Liptowskie. Tam jest Krywań, który się nie chce pokazać. Szczyt Krywania.